Uczymy się czytać, bo nie jesteśmy debilami. Dzisiaj chciałbym powiedzieć wam nie o książce, ale o autorze. Dlaczego? Arthur Conan Doyle. Część z was może słyszała, może nie. Podejrzewam, że nie, bo dzisiaj o jego książkach już się mało mówi. Ale jeżeli powiem wam głównego bohatera jego książek, od razu będziecie wiedzieli. Sherlock Holmes. Każdy na pewno z nas, szczególnie po tym jak rok, 2 lata temu, nie wiem teraz dokładnie, wydano naprawdę niezły film na temat Sherlocka Holmesa. Co prawda on bardzo, ale to bardzo odchodzi od oryginału w książce, ale mimo wszystko może zachęcić do poznania historii Sherlocka Holmesa. Sherlock Holmes, czy ja muszę wyjaśniać? Rzecz dzieje się w połowie XIX wieku w Londynie. Mamy do czynienia z po prostu wspaniałym detektywem oraz jego kompanem. Widzimy wtedy, wiecie, ładnie, zagadki i tak dalej. Tak się tylko wydaje. Kolejny detektyw, ja nie lubię detektywistycznych i tak dalej. Okej, możesz nie lubić, ale ja ci powiem kilka ciekawostek. Pies Baskervillów. Na pewno o tym słyszałeś, powstało pierdylion filmów na ten temat. <clears throat> Podejrzewam, że nawet jakiś serial albo teatr by się trafił. Autorstwa Conana Doyle'a. A głównym bohaterem jest Sherlock Holmes. Okej, zaczyna się ciekawie, nie? Dalej wam powiem. Jest serial, był. Po iluś sezonach, 8 albo 9 się skończył. Dr House. No kurwa, każdy w Polsce to zna. Był tak niesamowity hype na to. W każdej telewizji mówili. Było na jedynce, było na dwójce, w necie jest w chuj torrentów tego, każdy to oglądał. Co prawda nie każdy dotarł do ostatniego sezonu, ale przynajmniej kilka odcinków podejrzewam, że każdy oglądał. A wiecie, na kim była wzorowana postać doktora House'a? Tak, tak. Właśnie na Sherlocku Holmesu. Nawet to jest zaznaczone. Dr House mieszka na dokładnie tej samej ulicy i pod tym samym numerem co Sherlock Holmes. Tak w ogóle w Londynie pod tym adresem znajdziemy muzeum Sherlocka Holmesa oraz jego pomnik. Polecam. <laughs> Można sobie zrobić zdjęcie z Sherlockiem Holmesem. W Psie Baskervillów mamy do czynienia z potwornym psem. Wyobraźcie sobie, motyw ze Scooby-Doo. Pies, który straszy wszystkich, pożera duszę i tak dalej. Aż nagle zjawia się Sherlock Holmes. I co się okazuje? No właśnie, trzeba przeczytać. Ja wam tego nie powiem, ale jest bardzo dobrze wytłumaczone. Przy czym bierzcie pod uwagę. Książka powstawała w... Możemy tak ująć... Ujmę to tak. Pod koniec XIX wieku, na początku XX, w skrócie. I on potrafił wtedy opisać tak dokładnie naprawdę fajne rzeczy.
Naprawdę. Przy okazji Arthur Conan Doyle miał dziwne, spirytystyczne konotacje z Houdinim, ale nie będziemy się w to zagłębiać, nie będę hejtował samego Conana Doyle'a, bo zrobił naprawdę dobre rzeczy. Mówiąc ogólnie, mamy tak, Pies Baskervillów i Studium w Szkarłacie oraz, tu było w chuj ekranizowane, naprawdę i w większości to były tak gówniane filmy, Zaginiony Świat. No to na pewno znaleźliście. Ale my o samym Sherlocku Holmesu mamy Pies Baskervillów. Od tego się zaczęło. Później co się okazało? Że jest jedna książka i ponad 50 opowiadań o Sherlocku Holmesie. Polecam. To się naprawdę mocno się różni od tego, co zobaczyliśmy w tym filmie, który był parę lat temu. Wiecie, musiał być film dostosowany do dzisiejszego Hollywood. No nie ukrywajmy. Wybuchy, prochy i dziwki. No kurwa, nie da się bez tego zrobić filmu. No prawie się nie da. O tym też porozmawiam, jak będzie chciało mi się pogadać o filmie. Póki co rozmawiam o książkach. Naprawdę, podziwiam faceta. Znacie Juliusza Verna. Ja w was wierzę. Wierzę, że kiedykolwiek mieliście styczność z Vernem, ale pomijając już to, Verne miał podobny styl pisania. O Vernie powiem też kiedyś. Potrafił dokładnie wytłumaczyć niektóre procesy w taki sposób, że czytając to, mogłeś dokładnie to samo robić w rzeczywistości i na 100% uzyskać ten sam efekt. Czytając książkę Artura Conana Doyle'a mamy to samo przekonanie. Pisze w tak dokładny sposób i tak dobry, że jeżeli byśmy dokładnie zrobili wszystko krok po kroku, to okazałoby się, że to jest możliwe i wcale nie takie trudne. Jeżeli lubiliście doktora House'a, jeżeli podobał wam się ostatni film o Sherlocku Holmesie, idźcie do źródeł, przeczytajcie samego Sherlocka Holmesa. Będziecie mogli, nie wiem, no na imprezie raczej nie zaskoczycie, ale jeżeli trafi się jakaś ładna blondynka w bibliotece na studiach, owszem, trafiają się takie. No, przepraszam, na Polibudzie się nie trafiają, ale to jest taki wyjątek, co potwierdza regułę. Jeżeli się trafi, zawsze możecie zagadać. Ale już pomijając takie pierdoły. Kurwa! Uczcie się! Oglądaliście jebanego doktora House'a, to dowiedzcie się o jego pieprzonym protoplaście, o Sherlocku Holmesie. Czytajcie! Dziękuję za uwagę i see ya.